Hej, dzisiejszy odcinek to ogromny, wręcz gigantyczny kalendarz adwentowy z książkami. Zapraszam Was do oglądania. No to jeszcze raz zobaczcie z bliska ten mój największy kalendarz adwentowy. Mamy 24 pudełeczka z książkami. Czas na jedynkę. Kalendarz adwentowy przygotowała moja mama. Zasugerowałam delikatnie, jakie rodzaje książek chciałabym, ale nie wiem, co w nim jest. I zostawię Wam w opisie linki do tych książek. Postaram się do dwóch różnych sklepów. Na pewno Empik, no i coś innego, nie wiem, Tania Książka albo Allegro. Pierwsza książka z autorstwa Emi Morin, 13 rzeczy, których nie robią silnie psychicznie kobiety. Tutaj krótki spis treści, myślę, że może być całkiem ciekawa, więc z chęcią ją przeczytam. Czas na dwójkę, no i chciałam, żeby tutaj znajdowały się różnorodne książki. Dajcie znać, czy lubicie czytać, jakie gatunki książek najbardziej, jakich autorów. Jestem bardzo ciekawa. Ja ostatnio więcej audiobooków niestety, no bo troszkę było mało czasu, ale na pewno od nowego roku właśnie zamierzam przeczytać te wszystkie książki, które tutaj dostałam. No i tu się bardzo z tego cieszę, słuchajcie. Testamenty. Jestem mega podekscytowana. Oglądaliście serial Opowieść podręcznej? Testamenty to jest kontynuacja tego. Słuchajcie, książka też jest, książki nie czytałam, ale jeżeli chodzi o serial, to jest najlepszy serial, jaki oglądałam w swoim życiu. Jeżeli mam wam jakiś polecić serial, no to polecam właśnie go, ale jest bardzo, bardzo mocny. Więc dla osób bardziej wrażliwych może niekoniecznie. Na pewno jeżeli śledziliście Strajk Kobiet, to widzieliście dziewczyny właśnie przebrane tak. Może to wam da coś do myślenia, jeżeli jeszcze nie oglądaliście serialu bądź nie czytaliście książki, no to musicie. Numer 3. No i ten kalendarz adwentowy może być też dla was taką propozycją pomysłów na prezenty właśnie książkowe, więc jeżeli coś tam podpatrzycie, to postaram się wam podlinkować właśnie w tej samej kolejności, jakiej tutaj są książki, właśnie linki do nich. Ikigai. Jedną z moich próśb, jakie książki mają być w tym kalendarzu adwentowym, no to zaznaczyłam, że chciałabym w jakichś klimatach azjatyckich i mamy tutaj Ikigai, japoński sekret długiego i szczęśliwego życia. Z tyłu bardzo ciekawie się zapowiada. Na japońskiej wyspie Okinawa na każde 100 tysięcy mieszkańców przypada ponad 24 stulatków. Z chęcią poczytam, słuchajcie, jakie mają podejście do życia. Bardzo mnie to ciekawi. Numer 4. No i mimo, że mam tutaj 24 nowe książki jeszcze nie przeczytane, bardzo Was proszę, żebyście polecili coś do czytania. Może ja skorzystam w przyszłości, a może inne osoby, które czytają właśnie komentarze pod tym filmem. Pierwsze, co rzuciło mi się w oczy, to naprawdę piękna okładka. Damian Giben, Mam na imię jutro, o psie, który zgubił swojego pana. Urzekająca opowieść o odwadze, poświęceniu i magicznej więzi łączącej człowieka i jego najwierniejszego towarzysza. Tak ogólnie podpowiem Wam, w jaki sposób te książki też były kupowane. Moją propozycją było sprawdzenie rankingów książek, na przykład na stronach Lubimy Czytać, więc być może któreś z tych książek gdzieś tam się też znajdują. Jestem bardzo ciekawa tej książki. Ja kocham psy, jestem totalnym psiarzem, więc naprawdę bardzo, bardzo mnie zachęca i dajcie znać, czy Wy też kochacie psiaki. Numer 5, a jeżeli oglądaliście moje kalendarze adwentowe, które nagrywałam w tym roku na kanale, to koniecznie zobaczcie jutrzejszy odcinek, gdzie zrobię podsumowanie, ile wydałam na nie wszystkie. Książka autorstwa Tatiany Mindewicz-Puacz, Luz i tak nie będę idealna. Jeśli oglądaliście Projekt Lady, no to możecie kojarzyć właśnie Tatianę z tego programu.
Ja śledzę też ją na Instagramie, naprawdę świetna babka. Myślę, że warto przeczytać też pierwsze słowa nam wszystkim kobietom w każdym wieku, w każdym momencie życia, żebyśmy nie bały odkrywać siebie, potrafiły cieszyć tym, jakie jesteśmy. Słuszne słowa. Szósteczka. Wczoraj układałam ten kalendarz adwentowy tu na ścianie, to powiem wam, że niezła konstrukcja z tego powstała. Tutaj coś bardzo ciężkiego, Złodziejka książek. Myślę, że książkę bądź film też możecie kojarzyć, ponieważ jest to światowy bestseller i właśnie na jej podstawie powstał film, który jest również popularny. Ja ani filmu, ani książki nie czytałam, więc z chęcią sobie przeczytam i myślę, że mojej babci później też ją podrzucę, bo też dzieje się w czasach wojny. Numer 7. Jestem też bardzo ciekawa, czy czytaliście którąś z tych książek, które tutaj widzicie. Również jakaś gruba książka się tutaj zapowiada. Wielki Następca. Jest to książka o przywódcy Korei Północnej Kim Jong-un. O, widzę tutaj kilka słów od Karola Paciorka z podcastów Imponderabilia się znalazło, a akurat też je słucham, więc fajnie. Numer 8, no jak widzicie tutaj książki naprawdę różnego pokroju są, ale to fajnie. Numer 8. Moje serce w dwóch światach. To jest seria powieści o Lou Clark. No i z tego co widzę też można czytać oddzielne książki, więc raczej nie będzie problemu. Josh ma spojrzenie jak Will, ten uśmiech, ten sam kolor włosów. Lou zaniemówiła, kiedy zobaczyła go po raz pierwszy. Czy to możliwe, że istnieje mężczyzna aż tak podobny do miłości jej życia? Miłości, która, jak się zdawało, bezpowrotnie odeszła. Czyli taka, myślę, książka bardziej na luzie do poczytania. W sumie ciekawy temat spotkać sobowtóra, kogoś na ulicy. Numer 9. W takim razie chyba moich sobowtórów dużo chodzi po ulicy, ponieważ bardzo często dostaję informacje, pytania, czy nie byłam tu i tam. Tymczasem ja siedzę w domu, ludzie myśleli, że mnie widzieli na ulicy. No nie wiem. Książkę akurat kojarzę, ponieważ zaczęłam czytać sagę Siedem sióstr, no i podpowiedziałam, że chciałabym, żeby tutaj znalazły się jej kolejne części, aczkolwiek na spokojnie można czytać oddzielnie te książki, ponieważ każda jest o innej siostrze. Bardzo ciekawe historie i słuchajcie, tutaj są przeplecione prawdziwe wydarzenia historyczne. Ja czytałam już pierwszą część, jestem przy drugiej i naprawdę mnie wciągnęła, jest bardzo ciekawa, interesująca, trochę jest elementów fantastycznych, ale też prawdziwych. Tutaj akurat jest Siostra Cienia. Dajcie znać, czy czytaliście Siedem sióstr, jeśli tak, to czy wam się podobało. No i dziesiątka. Zbliżamy się do połowy kalendarza adwentowego, no i mój plan na przyszły rok to na pewno przeczytać 24 książki, a może i więcej, zobaczymy jak się uda. Książka Katarzyny Nosowskiej, z tego co widziałam, teraz wyszła jej druga. Książka o tytule Powrót z Bambuko chyba, a ten jest A ja, żem jej powiedziała. Gdzieś mi się obiło o uszy, że jej książki bardzo pozytywnie są oceniane, więc z chęcią przeczytam, jeżeli ta książka to petarda. Numer 11. Dajcie znać, czy też tak macie, jak ja czasami, że kupujecie mnóstwo książek, które macie chęć przeczytać, a niestety czasu nie ma. Ja sobie chyba muszę sprawić oddzielny regał na książki, bo mam ich bardzo dużo, albo po prostu je posprzedaję. Tutaj mamy książkę o Ani Przybylskiej, bardzo znana autorka, niestety już nie żyjąca, i jest to jej Biografia. Zdecydowanie mnie ona interesuje, no i lubię biografię czytać. Numer 12, więc dotarliśmy do połowy kalendarza adwentowego. I tak sobie myślę, że to jeden z fajniejszych, jak nie najfajniejszy kalendarz adwentowy, jaki otwierałam w tym roku. Książka autorki Anny Herbich, Dziewczyny Sprawiedliwe. Właśnie z tej serii Dziewczyny Sprawiedliwe jakąś książkę już mam. Tutaj akurat Polki, które ratowały Żydów. Jak widzicie, tutaj jest też reklama kolejnej części Dziewczyny Ocalałe. Ostatnio oglądałam serial, bardzo ciekawy, polecam go zresztą, Stulecie Winnych. No i właściwie po tym serialu też się zaczęłam bardziej interesować, czy to książkami, czy innymi serialami również związanych z tematyką wojenną. Czas na 13. Myślę, że pechowa raczej nie będzie. Póki co powiem Wam, że każda książka mi się podoba. I tutaj kolejna część serii Siedem sióstr. Tutaj akurat część Siostra Księżyca. Generalnie seria zaczyna się tak, że ojciec tych dziewczyn zmarł, każda z nich była adoptowana i dostają listy, w których mają wskazówki odnośnie swojego pochodzenia, no i wyruszają w świat dowiedzieć się czegoś o swojej przeszłości, o swoich przodkach. Numer 14, a w środku, o, kolejna część, tutaj mamy Siostrę Słońca, więc jakoś tutaj zbyt wiele nie będę o tym mówić, się rozwodzić, bo już Wam mniej więcej zakreśliłam, na czym polega ta seria, więc lecimy dalej. Numer 15, już chyba więcej książek z tamtej serii nie będzie, ponieważ właśnie wydaje mi się, że chyba właśnie trzech mi brakowało i tutaj mamy Katarzynę Bondę. Ja jeszcze nie czytałam żadnej książki Katarzyny Bondy, ale kryminały jak najbardziej lubię. Mamy tutaj Sprawa Niny Frank. To jest taka książka w mniejszym formacie, więc idealnie do torebki, do podróży, ale literki malutkie. 16 i przypomnę, że właśnie linki do każdej z tych książek znajdziecie w opisie i postaram się dodać do dwóch sklepów. I mamy tutaj opowieści z Omanu, książka autorstwa Agaty Romaniuk, Z miłości to współczuję. Czytałam, a właściwie słuchałam ostatnio trochę audiobooków, które dzieją się w Dubaju, czy ogólnie tych arabskich klimatach. Ja szczerze powiem Wam, że jakoś ciekawią mnie te historie. Dajcie znać, czy też lubicie. Ja lubię Laila Shukri. Niektóre z jej książek zrobiły na mnie wrażenie. Książka to Oman oczami kobiet. W Omanie nie byłam, w tych arabskich krajach to byłam w Katarze, ale to tak bardziej, że tak powiem, przejazdem. To chyba też jakaś jedna z nowszych książek, a przynajmniej ja o niej nie słyszałam. Numer 17, a w środku mamy, o, Magda Stachula i słuchajcie, ja właśnie poprosiłam, żeby była jakaś książka tej autorki. Słuchałam kiedyś jednego audiobooka i zrobił na mnie takie wrażenie, tak się nie spodziewałam zakończenia, że po prostu mówię, trzeba przeczytać jakąś książkę. Strach, który powraca. Przeczytam szybko, o czym to jest. Czerwona koperta bez nazwiska i adresu, skąd się wzięła z samego rana. Galop myśli, pulsowanie w klatce piersiowej. Chwilę się waham, ale otwieram. Koronkowe stringi i biustonosz. Uśmiech ulgi. Dawno nie dostałam od męża prezentu bez okazji. Komplet jest piękny, delikatny w dotyku, ale zaraz, czemu stanik jest o 3 numery za duży? Przecież Adam zna mój rozmiar. Serce bije szybciej, już kiedyś to przeżyłam. Staram się oddychać powoli, to na pewno pomyłka. Niemożliwe, żeby to była ona. A co jeśli wróciła i tym razem zechce odebrać mi córkę? Następnego dnia, gdy piekę z Amelką muffinki, na stole wibruje telefon.
Nie zasługujesz na to, co masz. Już wiem, że zaczęło się najgorsze. Kurczę, no nieźle się rozpoczyna. Idealny thriller psychologiczny. To będzie chyba pierwsza książka, jaką chcę czytać. 18, więc został nam ostatni rząd 6 książek do otworzenia. Więc widzicie, piękne postanowienie na nowy rok, czytać dużo książek. No to już mam nawet co. Oj, te książki z pięknymi okładkami. Widziałam je w Empiku, zawsze jak wchodziłam, to mi się rzucały w oczy. Jak mniej przekreślone na lepiej myśleć. Dla analizujących bez końca i wysoko wrażliwych. No ja jestem ostrym rozkminiaczem, że tak powiem, więc myślę, że akurat dla mnie to będzie dobra pozycja do przeczytania. Czytaliście książki z tej serii? Jestem ciekawa. Jeśli tak, to co o nich myślicie? Numer 19. Często jak wybieram się na spacer z psiakiem, mijam takie mieszkanie, gdzie widać przez okna mają po prostu półkę wzdłuż całego salonu z książkami. No powiem tak, moje marzenie taką mieć. Joanna Przetakiewicz, Nie bałam się o tym rozmawiać. Powiem Wam, że bardzo mnie ciekawi książka, dlatego że to są historie bez retuszu i ja bardzo lubię książki z historiami prawdziwymi. Wiadomo, że tutaj akurat nie będą one miłe, ale myślę, że mogą dawać do myślenia i jest to właśnie książka, w której zawarte są prawdziwe losy kobiet, które chciały opowiedzieć swoje historie, więc myślę, że naprawdę warto przeczytać ją. Numer 20. Wiem, że kalendarz adwentowy jeszcze się nie skończył, jeszcze kilka książek do otworzenia tu mamy, ale dajcie znać, co myślicie o ich doborze. O, i tutaj książka Albeny Grabowskiej, Matki i córki. I tak jak Wam mówiłam o serialu Stulecie Winnych, no to właśnie powstał on na podstawie książek Albeny Grabowskiej, więc bardzo chętnie sobie przeczytam, bo serial mnie zachwycił. No to chwilę przeczytamy. Prababka, babka, matka i córka zmagają się z przeszłością. Maria podążyła za mężem, zesłańcem na Sybir. Sabina była więźniarką obozu koncentracyjnego Ravensbrück, przebywała na bloku, gdzie dokonywano eksperymentów medycznych na kobietach. Magdalena straciła ukochanego i samotnie wychowywała córkę w PRL-u. Lilia żyje z piętnem dziecka niekochanego i uwikłanego w tajemnicę. Każda z nich mierzy się z macierzyństwem w innych okolicznościach i dla każdej doświadczenie jest to przełomowe. W domu bez mężczyzn kłębią się sekrety, niewyjaśnione historie opowiadane przez żywych i martwych. Pod wpływem tych opowieści najmłodsza z bohaterek zastanawia się, jakie dziedzictwo przekaże swoim dzieciom. Próbuje poznać przeszłość, ale co chwilę natrafia na mur niedopowiedzeń, kłamstw i przeinaczeń. Czy wystarczy oswoić własną historię, żeby przezwyciężyć strach przed bliskością? Jedziemy jako druga do przeczytania. Numer 21. Powiem Wam, że zanim ja zabiorę się za czytanie tych książek, to na pewno prześlę je mojej babci, bo moja babcia ostatnio pochłania książki naprawdę bardzo, bardzo szybko. I tutaj kolejna książka Stachuli. W pułapce, no to czytamy. Klara budzi się rano na klatce schodowej. Nie pamięta, co działo się w nocy, nie wie, jak wróciła do domu. Z przerażeniem orientuje się, że od imprezy, na którą wyszła w sobotę, minęły 2 dni. Odkrywa dziwne ślady na swoim dziele, a później dowiaduje się, że rok wcześniej inną kobietę spotkało coś bardzo podobnego. Postanawia się z nią skontaktować I wtedy ktoś podrzuca jej dziwny prezent. Co stało się z tamtą dziewczyną? Czy Klara będzie następna? I co tak naprawdę jej grozi? Mistrzyni thrillera psychologicznego wraca z powieścią, która przeraża i uzależnia jak nigdy. No powiem Wam, że te opisy naprawdę robią świetne i mega, mega zachęcające. Numer 22, a w środku książka Siedmiu mężów Evelyn Hugo. To spotkanie zmieni życie Monique. Młoda dziennikarka dostaje propozycję przeprowadzenia wywiadu z Evelyn Hugo, aktorką, która ma za sobą imponującą karierę w Hollywood. Warunek jest jeden, ta rozmowa nie może zostać opublikowana przed śmiercią artystki. Evelyn opowiada o tym, jak wyrwała się z biedy i trafiła do wymarzonego świata kina. Sława, pieniądze, skandale i blask reflektorów. W Hollywood nikt nie jest bez grzechu. Dlaczego Evelyn ma za sobą aż 7 małżeństw? Kogo kochała naprawdę? Jej życie kryje tajemnice, które nigdy nie powinny trafić na pierwsze strony gazet. Lektura obowiązkowa dla wszystkich fanek Marilyn Monroe, Audrey Hepburn. Gdyby Evelyn Hugo istniała naprawdę, byłaby ich najlepszą przyjaciółką albo największą konkurentką. No, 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 kochani, coś zupełnie innego, ale też jak najbardziej ciekawego jak dla mnie. No i super, zresztą widzicie, że jestem po prostu podekscytowana tymi książkami. Numer 23, w środku Sekrety koreańskiego piękna. Książka była zafoliowana, z tego akurat się cieszę, bo szczerze Wam przyznam, że czasem jak zamawiam książki nowe, to bywają, że przychodzą jakieś zabrudzone, pogniecione i tak dalej. W lepszym stanie czasami nawet używane miałam, no ale okej. Tutaj mamy przełomowy przewodnik po pielęgnacji skóry i makijażu. Generalnie interesuję się koreańską pielęgnacją, widzę, że tu jakieś kosmetyki też są polecane. Z chęcią natomiast przeczytam, może akurat dowiem się czegoś innego. Nieomylna nie jestem, nie jestem jakąś encyklopedią chodzącą, więc zawsze jakieś na pewno nowe informacje się wyciągnie, więc z chęcią. Jak też wiecie, ja lubię używać azjatyckie kosmetyki, więc coś dla mnie. I ostatnia książka, numer 24. I widzimy tutaj, że to będzie książka również w azjatyckich klimatach, natomiast zupełnie, zupełnie inna. Yeonmi Park, Przeżyć. Droga dziewczyny z Korei Północnej do wolności. No zbyt dużo takich historii się nie słyszy o osobach, które uciekły z Korei Północnej. I jak widzicie, w 2007 roku matka Yeonmi uciekła do Chin, zabierając właśnie ze sobą wówczas 14-letnią córkę i ona teraz opowiada o swoich przeżyciach. Więc tak jak mówię, uwielbiam prawdziwe historie, a tym bardziej właśnie takie, o których zbyt dużo nie wiemy, o których zbyt często też się nie mówi.
A więc oto ja, moje książki i mój pies. O psach w sumie też mam sporo książek, więc jeśli chcecie, mogę zrobić Wam nawet oddzielny odcinek na ten temat i jestem ciekawa, która z tych książek najbardziej Was zainteresowała, którą byście najchętniej przeczytali, a może którąś już czytaliście, jeżeli tak, to jaką i czy Wam się podobała, jaką książkę polecacie, co myślicie o tym kalendarzu adwentowym. Wiem, że dużo pytań, ale zanim przeczytam książki, to z chęcią przeczytam Wasze komentarze. Jeżeli film Wam się podobał, zostawcie kciuka w górę, możecie również zasubskrybować, no bo myślę, że w przyszłości będę również poruszała tematy książkowe i opowiadała, co myślę o tych właśnie przeczytanych buziaki. I do zobaczenia już jutro o godzinie 8 w kolejnym odcinku.